Witajcie, kochani. Nawet nie wiem, jak to powiedzieć. <laughs> Wiecie co, oglądałam film z Jaśkowskim. Oczywiście u Choińskiego, którego, jak wiecie, bardzo kuźwa. <clears throat> Jakoś go tak bardzo nie lubię. Bo wiecie co, wydaje mi się to trochę dziwne, że taki człowiek jak Jaśkowski występuje u takiego człowieka jak Choiński, który absolutnie jest jak dzieciak w piaskownicy i to jeszcze amerykańskiej piaskownicy, absolutnie nie polskiej. Nie ma pojęcia w ogóle. On zapomniał dawno, jak wygląda polska rzeczywistość, więc on te pytania nawet, które zadaje Jaśkowskiemu, to jest w ogóle śmiech na sali. To jest w ogóle najfajniejsze, jakieś takie teksty wali czasami, że to po prostu w pale się nie mieści. Typu, czekajcie, coś było ostatnio. No i w Polsce to Polacy to się dają ciągle nabierać, głosują ciągle na tych samych. No ale coś tam, jak coś tam powiemy, to może coś się zmieni. Wiecie, kurwa, wow. To ten program u Choińskiego spowoduje, że to się zmieni, a ludzie zmądrzeją i nie będą głosować, ale nieważne jest to, że w Ameryce są tacy sami idioci i <laughs> robią, kurwa, to samo, rozumiecie, no. Wybierają ciągle tych samych kretynów i uważają na przykład Trumpa za świętego, Trumpka. Powiedziałam. No, kurwa, nie wiem. No dobra, zobaczymy. Uważają Trumpka za świętego, rozumiecie? A to jest takie samo G najprawdopodobniej jak cała reszta. No to nieważne. No i tak mi się właśnie wydawało dziwne, że tak, no ale wydaje mi się, że to chodziło o to. Wiecie, wątpię, żeby taki człowiek jak Jaśkowski występował u kogoś za darmo. Poświęcał swoje co najmniej 2 godziny na jakiś tam wywiad. Wątpię. No na pewno nie. Sądzę, że Jaśkowski się ceni, więc tak. No i trudno mu się dziwić, w końcu jest starszym człowiekiem, już nie musi, wiecie, no nie musi, no. No ale... Więc chodzi o smarowanie, <laughs> jak wszędzie. Ale wiecie co, to też jest takie, bo on powiedział coś, co ja już wcześniej kiedyś słyszałam. Też z dosyć dobrego źródła. On powiedział wczoraj, znaczy ja wczoraj to oglądałam, a on to powiedział kilka dni temu, że Choiński normalnie, ja pierdzielę normalnie. Ja pierdzielę po prostu. No ale dobra, to ja go nie lubię. Wy możecie sobie go lubić, ale dla mnie to jest po prostu dzieciak. No po prostu dzieciak, no dziecko. No to dziecko, to jego teksty, to jego... Tak jakby on w ogóle, wiecie co, on jest niby świadomy. On się mówią, że on jest świadomy, tak. Ale on żyjąc nawet w tamtej Ameryce, to wydaje mi się, że on coś niepełno. Nie... Chciałam powiedzieć coś brzydkiego. Wydaje mi się, że tak, że on nie bardzo łapie rzeczywistość w ogóle dzisiejszą. Nawet tam. Tamtej rzeczywistości też do końca chyba nie łapie. Nie wie chyba za bardzo, co niby mówi, że wie, co się dzieje, ale tak naprawdę to chyba za bardzo nie wie, co się dzieje.
I Jaśkowski mówił właśnie o tym, że te dzikie róże, wiecie, którymi pokuci byli ostatnio przez te tam NATO, co trwało 3 lata, nie? To dzikimi różami się pokuli ludzie tutaj. Bardzo dużo procent, bardzo dużo procent. No, tak jak mówiłam, z 98% to na mur beton, rozumiecie, pokutych jest. I teraz Jaśkowski powiedział coś takiego, że to już jest w jedzeniu, że to już spada na nas tak jak są te chemtralsy, nie? To to też już spada na nas. No ja to słyszałam niedawno. Ja to niedawno słyszałam, słuchajcie. I teraz Jaśkowski to tak jakby tylko potwierdził, że to już na nas spada stamtąd, wiecie? Także tak, kochani, po co to mówię? Nie wiemy, w jakim to będzie jedzeniu. Znaczy, to są, oni hodują rośliny razem już z tym, wiecie? Żebyśmy my to jedli po prostu. To jest pewna informacja, bo pamiętam, że oglądałam coś o hodowli roślin i tak dalej. Natomiast chemtralsy, no spadają z nieba. Co tam spada? Jakiś opad. Co tam jeszcze jest? Wiecie? To tego przecież my tego nie wiemy i się tego nie dowiemy. Ale teraz popatrzcie, kochani, bo to jest w tych, wiecie, w ukłuciach, tak, chemtralsach, w jedzeniu. To teraz powiedzcie mi, kochani, że jak ja byłam u tego stomatologa, rozumiecie, nie? Byłam u stomatologa i powiedzcie mi, że ja tam tego nie dostałam. W tym znieczulającym zastrzyczku, w tym, wiecie, tak? Powiedzcie mi, że tam tego nie było. To jest Irlandia. 98% wyższe. Pokuło się dzikimi różami. Powiedzcie mi, że nie. I teraz tak, jeżeli jest tutaj ktoś, kto zna się trochę na stomatologii, no to bardzo chętnie chciałabym się z nim skontaktować, dlatego że, znaczy ja ogólnie będę pytała następnym razem, jak tam będę. Mam nadzieję, że już dorwę tą Polkę. Natomiast wiecie, no. To taki zwykły stomatologiczna zagwozdka, wiecie, bo to była ósemka dolna, tak. Był ten najgorszy ząb na samym końcu, na dole. To było, no, naprawdę niefajne. On mi dał naprawdę niezłą dawkę tego znieczulacza, słuchajcie, bo ja byłam... I to było niezłe rwanie, że tak <laughs> powiem. Sorry. To było niezłe rwanie. Wiecie dlaczego? Ja byłam cała spuchnięta. Ja miałam tu wszystko spuchnięte dotąd, rozumiecie? Tu nawet to miałam nawet spuchnięte. Czyli to było niezłe rwanie.
I wiecie, jak ja się kładłam na tym boku czasami, jak miałam tego zęba, w ogóle to czuję jeszcze bóle takie fantomowe, tak jakbym go jeszcze tam miała, tak jak on by mnie tam jeszcze trochę pobolewał, wiecie. Goi się, no wiem, dobra, w porządku. Ale kiedyś, jak on jeszcze tam był, ten ząb mój, tak ja się kładłam na tym zębie na ogół, ale niekoniecznie, to ja czułam coś takiego jakby od tego zęba szło mi coś w kierunku serca, rozumiecie? To tak jakby, no takie dziwne coś, no nie wiem, może dlatego, że jestem przeświadczona, że zęby wpływają na serce strasznie, tak? No nie fajnie, jak są niezdrowe. Ten ząb był podejrzany. Mój organizm, ja to zwilam na karb BSM-u, słuchajcie. Bo ten ząb se spoko siedział, tak? On był spoko, kurna. I gryzłam nim i tak dalej i w ogóle, słuchajcie, od jakiegoś czasu czułam, że normalnie, nie wiem, tak jakbym, jak robiłam BSM, to tak jak on by mi tak wtedy przeszkadzał niesamowicie, że to się w pale nie mieści. Wiecie, nie? No więc tak podejrzewam, że ja miałam potem takie straszne tutaj ukucia, wiecie, tu gdzieś tak mnie bolało potwornie w klatce piersiowej, tak? I musiałam się odwrócić, nie leżeć na boku, bo na bokach zawsze tam, jak leżałam na boku, to zawsze przeważnie tam miałam. W nocy, wieczorem, ostatnio było to straszne, po prostu straszne to było. Więc kładłam się na plecy i robiłam oddechy. I no przechodziło po jakimś czasie, tak? Ale to było bardzo dziwne, wiecie? Jak wyrwałam tego zęba, już tego nie mam. Wiecie? Czyli to było to. On mi przeszkadzał. I teraz, jeżeli BSM mi powie, żebym się pozbyła wszystkich zębów, <laughs> to będzie dopiero, to będą jaja, nie? Nie, ale mam jeszcze tam, słuchajcie, te tylne zęby, ja tam jeszcze mam. One są, kurde, one są, wiecie, do wyrwania, no. Bo mi już któryś następny też przeszkadza, wiecie? To jest po prostu niesamowite. One są poplombowane, ja mam od lat, tak, no przecież one są do wyrwania. W każdym razie, co ja bym chciała powiedzieć, to nie o to chodzi, tak? Chodzi o to, myślicie, że ja tego nie dostałam? Wiecie, bo ja po tym i teraz nie wiem właśnie, i tutaj by był potrzebny ten stomatolog, dlatego że po tym rwaniu i po tym znieczulającym zastrzyku, który dostałam tak mocny, tak silny dostałam ten zastrzyk, słuchajcie, że ja go wręcz prawie chyba jeszcze czułam, nie, następnego dnia to już czułam może skutki tego, wiecie, ale tego dnia czułam go do późnego, bardzo późnego wieczoru. Ja czułam, że on mi tu wszystko znieczula jeszcze, że to wszystko jest takie dziwne, takie nie moje, tak jakby, wiecie. Już czułam to wszystko, ale to wszystko takie tak jakby nie moje było. I następnego dnia czułam i widziałam, że jestem cała spuchnięta, tak?
Więc, znaczy opuchlizna pierwszego dnia, od razu po wyrwaniu, bo to było rano dosyć, była po prostu potworna. Następnego dnia już, no nie wiem, czy ja wtedy nie kręciłam, ale też była taka, nawet tutaj widziałam, że mam spuchnięte jeszcze, wiecie. I to tak, czy to od tego zęba, czy to te dolne ósemki są takimi potwornymi zębami, że człowiek może od nich tak napuchnąć. I tak się czegoś jest, słuchajcie, ja się tak dziwnie czułam. Ja się czułam tak, jakby mnie trochę grypa zaczęła łapać, ale też nie, właściwie nie. Jakby mnie ktoś walnął obuchem w łeb, wiecie? Ja się bardzo dziwnie czułam po tym następnego dnia. Mało tego, ja się w ogóle dziwnie czułam, słuchajcie, przez kilka dni. Mało tego, ja miałam takie zagwozdki sercowe. Może to przez tego, słuchajcie, znieczulacza właśnie, że ja miałam takie sercowe zagwozdki, wiecie? Takie miałam dziwne jakieś tam ruchy serca, tak jakby. No wszystko było niby w porządku. Trochę może ciśnienie miałam podwyższone, ale to nie wiem, czy to wina akurat tego. Może się przejmowałam tym, że tam, wiecie, że mi tam wstrzyknęli, mi tak, nie wiadomo co to było, jakieś dzikie róże pewnie. Więc może to to. Natomiast naprawdę, słuchajcie, jak jest tutaj stomatolog, to bardzo proszę o jakąś informację. Ja sądzę, słuchajcie, że ja już to dostałam. Sądzę, że w tym zastrzyku. No chyba, że ten dolny ten dolny i to ósemka właśnie, chyba, że to są takie potwory, że po wyrwaniu tego po prostu dzieją się takie różne dziwne cuda. Wiecie. A jak nie? No to ogólnie, jeżeli to już dostałam tą dziką różę, tak? No to obserwujcie mnie teraz, patrzcie, co się ze mną dzieje. Wiecie, ale... I teraz tak, na tą dziką różę, słuchajcie, nawet gdyby, bo już jest wszystko okej, już jest cacy, już jest naprawdę spoko loko, tak? Czy ja jestem spuchnięta nadal? Ja się czuję spuchnięta tutaj, wiecie? Nadal się tu czuję spuchnięta. Także to jest to, gdzie mam tą podkowę pod okiem, to jest powypadkowe, tak? Ja w ogóle tą jedną część twarzy, tą połowę twarzy mam trochę inną niż tą. Trochę może nie bardzo się różni, ale trochę się może i różni. Natomiast wiecie co? BSM. Ja zauważyłam też, bo jak coś jest nie tak, jak mi tam jest jakieś serducho albo coś, to od razu oddechy i bam, jedyneczka, serducho przechodzi, rozumiecie? I tak ogólnie w ogóle, to przecież słuchajcie, gdybym dostała taką dziką różę, to przecież ja mam SMA, tak? To ja powinnam paść. Po prostu powinnam tu paść na to. Wiecie? To też o to chodzi, że słuchajcie, powinnam na to po prostu paść. Albo zachorować strasznie, wiecie, no. No bo mam SMA, tak? Odporność. Pff.
Taka właśnie. <laughs> Właśnie taka, tak? Więc powinnam paść. Zobaczcie. Nic mi nie jest, świetnie teraz czuję. Rozumiecie to? Także no, dostałam czy nie? A jeżeli dostałam, to czy BSM działa na to, żeby się tego pozbyć? Może, wiecie? To jest zagadka dopiero. No, sam Piotr Lewandowski mówił, że tak, że no to jest bardzo pomocne w tym, wiecie? On tak do końca niezupełnie to wiecie, ale no też może nie może wszystkich rzeczy przecież powiedzieć, bo nie wolno mówić wszystkich rzeczy tutaj, tak? Wiemy, jak YouTube działa. Więc tak, kochani, no tyle chciałam się z wami tylko tym podzielić, wiecie co? No to czekamy. I ja również. I robimy BSM-y, tak? Bo to naprawdę, jeżeli już w ogóle cokolwiek, to na pewno to. Jeżeli już w ogóle cokolwiek, to na pewno to mi pomogło. No hej. Hej, hej, kochani. Chyba nie powinnam dzisiaj występować przed wami, znaczy dogrywać właściwie, bo wyglądam okropnie. <laughs> Wiecie co, przespałam się. Spałam tak długo, w nocy nie mogłam spać, budziłam się. A potem się przespałam. No i tak wyglądam. Uwaga, będzie następny obraz. Tak, będzie następny obraz. Wiecie co? Odpadły mi, chyba dwie osoby mi odpadły. Ja to lubię czasami takie czystki robić. Chyba muszę jakąś jedną porządną zrobić, wiecie? Żeby ktoś mi odpadł, żeby nie trzeba było się użerać. Albo przejmować ewentualnie jakimiś dziwnymi tekstami, nie? Chociaż już prawie staram się tego nie robić. Ale wiecie, o co chodzi? <clears throat> Plus. Kiedyś pewna kobieta, nie będę mówiła po imieniu i nazwisku, zakładając, że to prawdziwe oczywiście. Kiedyś pewna kobieta oskarżyła mnie o to, że ja. Oskarżyła mnie o to, że ja blokuję ją, albo usunęłam jej komentarz, albo coś tam, wiecie, no nie wiem, gdzie ona się wychowała i na którym kanale, bo u mnie osobiście była dosyć długo na moim kanale, wszystko było ok, nagle jej coś palma odbiła i coś stwierdziła, że coś jest nie halo. I że stwierdziła, że BSM jednak jest, podobno stosowała to dłuższy czas, było wszystko ok, nagle coś odjebało, że tak powiem, i stwierdziła, że ono jednak nie działa, to BSM, wiecie, nie. Nie. I oskarżyła mnie, że ja skasowałam jej komentarz. Jakiś widocznie mi niezły odjebała, bo aż YouTube ją po prostu wziął i skasował, wiecie, nie wiem, co ona tam napierdzieliła, ale no to musiało być niezłe, skoro ją YouTube usunął sam, bez mojego udziału.
Więc sądzę, że coś mi tam napierniczyła, tak? To wiem, że takie nieładne rzeczy wyciągam, ale to jaki jedyny egzemplarz w sumie był, wiecie, który miał do mnie pretensje o to, czego ja kurwa nie zrobiłam, bo ja tego nie robię. Jeżeli ktoś nie jest chamski, wredny i wstrętny, to ja tego nie robię, no bo po co? No niech sobie będzie, przecież ona wychodzi na idiotka, nie ja, tak? Więc spoko. No i właśnie tak mnie oskarżyła wtedy o to. I teraz muszę Ci powiedzieć tak, zakładając, że domyślisz, że o Tobie mówię, bo widzę, że jesteś znowu na moim kanale, a Cię nie było już. Więc teraz Ci powiem tak, teraz naprawdę to zrobiłam, wiesz? Znaczy zablokować to na mnie za specjalnie można, ale można ignorować. No to teraz naprawdę Ci to zrobiłam, bo zaczęłaś rozrabiać tutaj, przyszłaś nie wiadomo po co, znowu na ten kanał i chciałaś se tutaj ho, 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 ho porobić. No trudno się mówi. Nie lubię ludzi fałszywych. To jest kurwa, to jest po prostu niesamowite. I albo stwierdzasz, że po prostu, nie wiem, coś źle robisz, albo tobie nie pomaga, bo coś tam. Ja nie znam twojego całego życia, ja nie wiem, jak ty postępujesz, co ty robisz, czego ty nie robisz. Ja po prostu tego nie wiem. Więc ja nic nie mogę na to poradzić, że tobie tam coś nie pomaga, tak? Może coś źle robisz. Może źle przykładasz ręce, to jest bardzo ważne wbrew pozorom. Poza tym, z tego co pamiętam, to do pewnego momentu wszystko było ok i pomagało i nie tylko tobie podobno. Nagle coś się poprzestawiało. Dobra, nie o tym. Wiecie co, bo ja tam mówię w tym filmie, no trochę dokleję ten właśnie, tą końcówkę dokleję do niego. Może na początku to dokleję, a na końcu puszczę to właśnie, co teraz powiedziałam. Tak, tak zrobię. Och, wiecie co? Odnośnie tego właśnie, co przed chwilą powiedziałam, prawie przed chwilą, <laughs> bo to już jest w innym odcinku, to umieszczam, tak? Znaczy w tym samym, ale w inny dzień kręcę. Więc odnośnie tego, to chciałam powiedzieć, że... Więc nie wiem, co u tego dentysty mnie spotkało, tak? No bo nie wiem, ale wiecie co, jestem, funkcjonuję normalnie, nie patrzcie, jak wyglądam. Funkcjonuję normalnie, dzisiaj wiem, no taki dzień jest, a poza tym, no już mówiłam dlaczego, znaczy nie, to dopiero powiem później. Jeśli to sklejanie filmów nie jest fajne, wiecie, naprawdę, to nie jest fajne. Ja dzisiaj nie wyglądam, kochani, dlatego, że ja się dzisiaj w ogóle nie porobiłam i się przespałam, wiecie? Normalnie i dzisiaj jakoś tak dziwnie jest. I w ogóle budziłam się w nocy i tak dalej. Dobra, za chwilę znowu będę o tym mówić. Chodziłoby mi o to, że ja tam powiedziałam o... Ja jestem SM-owcem i ja nie mam tego, odporności żadnej, tak? No nie kurwa, bo teraz mam odporność. Co ja chcę, ale odporność, kuźwa, to ja mam. Nie, no wiem, wiem, że nie na pęcherz, no wiem. Ale na wszystko inne, słuchajcie, Odporność u mnie jest taka, rozumiecie? Ja nie pamiętam nawet, żeby w ogóle kiedykolwiek, nawet jak byłam zdrową osobą, to nie pamiętam, żebym miała taką odporność, jak mam teraz. Bo jak byłam zdrowa, jeszcze kiedyś tam, tak? To słuchajcie, ja pamiętam, że jak ktoś w pracy był chory, albo ktoś z rodziny członków przywlókł coś, tak? Nawet czasami syn przywlókł coś ze szkoły i tak dalej, no to muszę Wam powiedzieć, że ciężko było mi się jakoś tak obronić przed tym. A tymczasem patrzę i widzę, że ja teraz, ja nie mam żadnych problemów praktycznie z odpornością, tak? Także wiecie co, no może ta moja odporność powoduje, że to ewentualnie może co mi wstrzyknęli, a może mi nie wstrzyknęli, ja tego nie wiem. No bo nie wiem tego, no tak na dobrą sprawę to ja tego nie wiem, bo ja czuję się bardzo fajnie, czuję się normalnie. Teraz już tak, bo te pierwszy dzień, dwa, wiecie, no to były naprawdę niefajne. Nawet może trzy. To były dziwne dni. Także nie wiem, no może tak jak powiedziałam, jeżeli ktoś tutaj jest i ma coś w ogóle wspólnego ze stomatologią, może mi powiedzieć, czy te ósemki to są takie wredne zęby, że po prostu po nich można się, kurna, tak źle czuć, no to tak, no, a jest to możliwe chyba z tego, co pamiętam. Także tak. Ale co chciałam Wam powiedzieć, słuchajcie, dodać do tego poprzedniego swojego jeszcze odcinka, że to spada na nas z tych kresek, nie? Wiecie, oni się już tak wyszkolili, że oni te dzikie róże potrafią wsadzić już praktycznie wszędzie. I one są takie, że one się po prostu same rozsiewają, że tak powiem. Dzikie róże. <laughs> Wiecie, i teraz tak. Spadają na nas dzikie róże z nieba. Hodują roślinki, bo pamiętam, że był projekt taki, żeby hodować roślinki i to już się dzieje. Z dzikimi różami. Zwierzaki może też się pokuły dzikimi różami, bo wiecie, nie wiem co w jakim kraju, nie wiem jak tutaj. Nie mam zielonego pojęcia, wiecie? Po prostu tego nie wiem. A przydałoby się tego dowiedzieć. Może się uda. Ale właściwie w sumie to nie jest ważne, wiecie? Dlaczego? Obejrzyjcie ostatni, nigdy nie wiedziałam, że będę Was namawiać na to, ale obejrzyjcie ten ostatni odcinek Choińskiego, słuchajcie, z Jaśkowskim. Obejrzyjcie to, kurwa. I tam w pewnym momencie on mówi, gdzie to jest. Mało tego, on jeszcze twierdzi, że my, wiecie, oddychamy, tak? I na jakąś tam odległość se oddychamy. I to się unosi podobno nawet w powietrzu. My kichamy, my dotykamy różnych przedmiotów, klamek, które już nie są miedziane. No ale to tak w tej chwili, w tym momencie tych nano robociczków i takich innych rzeczy to by nie miałoby chyba żadnego znaczenia. W każdym razie, słuchajcie, my, i na przykład ja tutaj, 98% za Ukutych dzikimi różami. Jakie my mamy szanse się obronić przed tym? Chyba że mamy mocny system odpornościowy, ale czy system odpornościowy ma coś wspólnego z tym, czym oni kuli tymi dzikimi różami? Na to szaleństwo, które trwało 3 lata? Na pewno? Wiecie, to jest właśnie bardzo interesujące. To jest właśnie bardzo ciekawe, wiecie? Bo okazuje się, że to jest wszędzie. Zresztą z tego, co pamiętam właśnie, to ja już dawno temu, dawno temu właśnie coś oglądałam chyba na ten temat i to nie mówił głupi człowiek, że to po prostu samo się będzie rozchodziło, że tak powiem. Także nie wszyscy muszą być ukuci dziką różą, nie wszyscy muszą się pokuć, wiecie? Nie. Chcieli nas zmienić, no i nas zmieniają. Na taki czy na inny sposób. I mówiłam kiedyś o tym już, oj, dawno temu o tym mówiłam, bo dawno temu już o tym wszystkim słyszałam. Natomiast nikt mi nie wierzył. W zasadzie prawie nikt mi nie wierzył. No i doktor Jaśkowski właśnie to potwierdził, słuchajcie. Niesamowite. Niesamowite. Był kiedyś taki film fantastyczny. Ja nie pamiętam tytułu. Jowisz? Czy jakaś inna taka planeta. W każdym razie przystosowywali człowieka do życia na tej planecie. I wszyscy praktycznie polegli, oprócz niego w sumie. I podobno go wysłali na tą planetę i on sobie tam na tej planecie żył. Zmieniają nas, tak? Zmieniają nas genetycznie, zmieniają nam, wszystko nam zmieniają. No, zmieniają nam, no, po prostu. My się przed tym nie uchronimy. Ktoś tam mi napisał, że coś tam, że oni już nic nie zrobią. Zrobią, bo tak jak powiedziałam, system zawsze wygrywa. Niestety muszę to powiedzieć po raz kolejny. System zawsze wygrywa, dlatego że podajcie chociaż jeden przykład z życia. Może być starszego. Kiedy system przegrał? System zawsze wygrywa. Prędzej czy później, ale zawsze wygrywa. Bo jeszcze nie patrzycie na to, że dadzą wam palec, ale zabiorą całą rękę. Na tym to polega właśnie. No i na oszukiwaniu wszelakiego rodzaju, tak. No dobra, kochani, powiedziałam to, co chciałam powiedzieć. Mogę tym zakończyć już. Czy mamy jakieś szanse? A AI nadchodzi dużymi bardzo krokami. Wiecie, ludzie sobie nie zdają z tego sprawy, że nasze życie już niedługo bardzo się zmieni. Bardzo. I właśnie słuchajcie, po co im tylu ludzi na świecie, skoro AI będzie? Skoro oni będą większość rzeczy po prostu wykonywać za nas też również. Też również, tak? Już nie mówimy, że myśleć za nas, że tak powiem. Będą dochodzić do wspaniałych wniosków, pewnie już dochodzą.
Także wiecie co, no, wszystko w temacie. Tu nic więcej nie trzeba praktycznie już mówić, tak? Mądrzy wiedzą, o co chodzi. I tyle. Może to tylko pętla czasowa. I za każdym razem oblewamy egzamin. <laughs> No, chciałabym, żeby tak było, słuchajcie, kochani. Ale nie wiem, chyba tak nie jest. Trzymajcie się. Hej, pa, pa.